Albo taka sytuacja. Ja to się nieraz zastanawiam, jak to się dzieje, że ci wszyscy szkoleniowcy, że oni jeszcze z głodu nie poumierali. I no, odpowiedź wydaje mi się taka, że po prostu <laughs> ciągle mają klientów, ciągle przychodzą ludzie, którzy kupują od nich te szkolenia. No i to jest jakby dlaczego wszyscy nie mogą zarabiać, nie? Bo przychodzą tacy ludzie, którzy gdzieś tam zobaczyli reklamę, nie wiem, brokera czy czegoś, zarabiaj pieniądze, uzyskaj wolność finansową. No i szukają naturalnie edukacji i się łapią na jakieś szkolonko, nie? Takiego edukatora, szkoleniowca i płacą 2, 3, 5 koła za szkolenie o niczym od jakiegoś nie wiadomo kogo. I no, rzecz w tym, że jak chcesz być traderem, to musisz być biznesmenem, musisz być łowcą, rekinem. A ty zostajesz pożarty jeszcze zanim w ogóle otworzyłeś transakcję. Po prostu przychodzisz jako klient z mentalnością klienta i sponsorujesz od początku tego czy tamtego. Więc wszyscy nie mogą zarabiać, ale to jest też niestety tak, że nowi ludzie na rynku biorą się po prostu z reklam, nie? Reklamą zmanipulowany, już obkupiony, wszystko kupił, co się dało. I teraz siądzie news na Bloombergu i leci na rzeź, nie? Bo po prostu człowiek, który słucha reklam, wierzy w newsy i tak dalej.